Dla osób, które lubią rozkminy o swoim własnym życiu, to ostatnio miałem takie fajne spotkanie i zadano mi pytanie, czego ja potrzebuję w swojej codzienności. No ja tak sobie myślę, no kiedyś ogólnie sam myślałem nad pytaniem, ale to było ogólnie o życiu, czego nie, bez czego nie wyobrażam sobie życia. No i moją odpowiedzią było ludzie i internet, ale czego, bez czego nie wyobrażam w swojej codzienności, no to ja tak sobie pomyślałem, myślałem, no i chyba stwierdziłem, że najbardziej potrzebuję takiego, takiej wolności, niezależności, no bo już od kilku lat w zasadzie mieszkam sam, utrzymuję się sam, no wynajmuję sobie mieszkanie, no i nie wyobrażam sobie jakby to powrócić do tego stanu wcześniejszego, czyli mieszkania z rodzicami i tak dalej. No i to jest też takie ważna rzecz, ważna wartość, która cię utrzymuje i cię też motywuje do działań codziennie.